Yo, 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 siemaneczko, słuchajcie, dzisiaj chciałbym omówić e, kartę walk, m, a dokładnie moje typy zwycięzców e, K S W pięćdziesiąt siedem. I szybciutko zaczniemy tutaj od Alberta Odzimkowskiego versus Ekeling. E, krótko e, o tej walce, e, stawiam na Alberta. E, Albert ostatnio przegrał, ale teraz musi wygrać, także e, wierzę w to, że zrobi wszystko, aby ten pojedynek e, zwyciężyć, także stawiam tutaj na Alberta. E, Kasper Koziorzębski versus Krakowiak. E, jednego kojarzę z Sven, drugiego kojarzę z programu e, Tylko Jeden. Mm, obydwoje są młodzi, utalentowani, ale tutaj stawiam e, na Kacpra Ko- Koziorzębskiego. Następny pojedynek Tomasz Drwal, e, Kinc. U, to będzie ciężki, ciężki pojedynek dla Tomasza. E, Kinc bardzo dobry zawodnik, e, ale stawiam tutaj na Tomasza, na jego doświadczenie. E, wiadomo, Tomasz walczył w U F C, e, jest to, można powiedzieć, legenda, także stawiam tutaj zdecydowanie na Tomasza. Mm, ale nie będzie to łatwy pojedynek. E, następny e, Cezary Kęsik, Abus, Abus Moga Momedow, czy jakoś tak. E, tutaj stawiam na Cezarego. Cezary jeszcze nie przegrał e, ani jednego pojedynku, także wierzę, że e, i tym razem e, zwycięży, choć na pewno ten jego przeciwnik jest bardzo silny i będzie to bardzo, bardzo ciężki bój, ale oczywiście stawiam na Cezarego. Antun Racic, Bruno Santos. Będzie to walka o pas. Nie przepadam za Antunem, także kibicuję temu Brazylijczykowi, Bruno Santosowi. Mam nadzieję, że wygra i tutaj stawiam, że będzie niespodzianka i Bruno Santos wygra. Artur Sowiński, Borys. Co do tej walki, słuchajcie, ta walka mnie bardzo interesuje. Sam oczywiście miałem okazję poznać Kornika na gali w Fame M M A siedem, kiedy przeprowadzał ze mną wywiad. I z tego też względu stawiam na Artura, ale oczywiście podobały mi się jego ostatnie walki, szczególnie ten knockout z Boderem. Widzę, że Artur jest w formie, wydaje mi się, że jest w piku, także powinien sobie poradzić z Borysem, choć wiadomo, no Borys to jest też, jak wiadomo, legenda. Mm.
Na pewno nie będzie to łatwy pojedynek, ale stawiam tutaj na Artura Kornika Solińskiego. Roman Szymański, Marian. Słuchajcie, tutaj stawiam na Mariana. Zdecydowane warunki fizyczne są po stronie Mariana i mam nadzieję, że Marian zrewanżuje się za tą walkę, która odbyła się w Fenie, za ten przegrany pojedynek i oczywiście tym razem zwycięży i zrobi wszystko, żeby właśnie wygrać. I słuchajcie, Phil de Fries, Michał Kita. Tutaj stawiam na Michała Kitę. Michał musi, słuchajcie, musi wygrać. Nie podoba mi się Fries, nie podoba mi się jego styl walki, choć jest to bardzo dobry zawodnik. Czekajcie, poprawię, tylko żeby muzyczka była. Także stawiam tutaj na Michała i mam nadzieję, że Michał, jeżeli walka będzie cały czas prowadzona w stójce, nie da się obalić, to Michał ten pojedynek wygra i stawiam, że w trzeciej rundzie przez T K O Michał zwycięży. Także... A i szkoda, słuchajcie, że nie ma żadnego frika, bo na pewno byłoby jeszcze bardziej ciekawiej. Na pewno by doszło jakieś show, ale rozumiem. A oczywiście to pewnie będzie gala bez publiczności, także e, gdyby to było na przykład na stadionie albo gdzieś w jakiejś arenie, Atlas Arenie, coś takiego, no to wtedy na pewno ludzi by taki, taka freakowa walka przyciągła. Natomiast zdaję sobie sprawę, że to pewnie będzie gala studyjna, także akurat jest taki fight card typ, czysto sportowy, także też to rozumiem. Mam nadzieję, że walki będą fajne, wszystko będzie ok. I cóż, zobaczymy. Będziemy się widzieć po gali, będziemy omawiać. Na razie trzymajcie się. Pozdrawiam. Lew jest groźny.